Siemanko widzowie, jak obstawiacie, czy trafię coś w lejsach? O breakdance'y, lejsy o breakdance'y. Jak myślicie? Obstawaj, obstawiajcie. I zobaczymy, czy uda nam się coś wygrać. Obstawiam, że nie, no ale warto próbować. No dobra. To będziemy otwierać. Uwaga. Idziemy. Cyk. I otwieramy. I patrzymy, czy coś wygraliśmy. Pewnie nie, no bo jeden procent szans. Coś mało tych chipsów. Nie wydaje mi się, że coś wygraliśmy. Dobre, polecam. Polecam Kamil. No tak, widać. Nic nie wygraliśmy. Bardzo mało tych chipsów. Nie polecam kupować. Nie ma nic. Pusto. Pusta paczka. No. Jak nie ma nic, no to koniec odcinka. To był właśnie mój odcinek. Nie ma to nie ma. No.